Cześć, tu Ania. Dzisiaj chciałam Wam pokazać albumik, który zrobiłam na wymiankę na grupie facebookowej ScrapTube. Albumik jest w pudełeczku i o tematyce świątecznej. Na pudełeczku Gwiazda Betlejemska. Kiedyś Kasia Stencel pytała, bo wysłałam jej taką gwiazdkę, czy wycinam ręcznie, czy wykrojnikiem. Wycinam ręcznie. Narysowałam sobie szablon. W sumie nawet narysowałam, chyba go ściągnęłam, wydrukowałam ten szablon i powycinałam każdy płateczek sobie potem dłutkiem takim, czy kuleczką, jak to dłutek, dłutko, kuleczka, powyciskałam wzór płatków, posklejane, troszeczkę potuszowane i tak wygląda ta Gwiazda Betlejemska. Potraktowane jest pudełeczko gessem, serwetka, troszeczkę listeczków, pół kryształki i wstążeczki dookoła. Tutaj brzeg pudełeczka jest oklejony koronką, taką bawełnianą, bodajże to jest koronka bawełniana. W każdym bądź razie taka jakby robiona na szydełku, prawda? Ona jest taka elastyczna. I otwieramy pudełeczko. Tutaj jest albumik. Tutaj brzeg tego pudełeczka też jest oklejony dookoła. Spód pudełeczka jest kremowy, a góra jest zrobiona z takiego papieru jak albumik. Nie wiem, co to za kolekcja jest. Ta, co brałam z niej, po prostu miałam kilka kart takich luźnych, pamiętam gdzieś kupionych na aukcji, na Allegro i niestety nie wiem, co to za kolekcja jest, trudno mi powiedzieć. I tutaj tak szybciutko podniesiona serwetka z wykrojnika, jelonek, gwiazdka, ostrokrzew i napis Wesołych Świąt, troszkę gesso, pół kryształki. Zawiązywane jest tradycyjnie na wstążeczkę. W środeczku narożnik, tak z Mikołajem i tutaj wycięte okienka, rameczki na zdjęcia. Takie jak w poprzednim moim albumiku, tak samo i tutaj strony się powtarzają co jakiś czas. Także tag z Kika. Bardzo fajne są te tagi z Kika. Znaczy w ogóle tagi, które są do kupienia gotowe. Po prostu ja nie mam jeszcze wykrojnika ani dziurkacza takiego, który wycina. Ostatnio widziałam u Kasi, no super, ma taki duży <laughs> ten dziurkacz i wycina bodajże 3 różnej wielkości te tagi. I chyba tak mi się zdaje, że nawet każdy tag jest tutaj troszeczkę inny u góry. Także inne wykończenie jest bardzo fajna sprawa. Być może kiedyś, prawda, w planach będzie można zakupić gwiazdka tekturowa, taśma washi. Tutaj pół perełki, małe pierniczki. Nie wiem, czy nie za wysoko trzymam. Również rameczka, bombeczka, choineczka, <laughs> taśma washi, pół perełki. Tutaj również jest tak. Gwiazdeczka znowu się powtarza. Tutaj znowu rameczka, ostrokrzew. Tutaj jest taki mała serwetka, taki tak, że można podpisać coś, wpisać datę, miejsce na zdjęcie, tak. Pół perełki, o. Znowu miejsce na zdjęcie, rameczka, kwiatuszek zrobiony przeze mnie z dziurkacza, stokrotka, tylko już nie pamiętam jak tam rozmiar. 2 cm, czy jakoś tak. Taki nieduży. Bombeczki, pół perełeczki i drewniany jelonek. I tak wygląda całość. Mam nadzieję, że Agnieszce się spodoba. Dzisiaj postaram się jeszcze wysłać do niej. Tak jak mam zasadę wysyłania, to znaczy można wysłać 5 przydasi. Ja akurat no nie mam aż takich przydasi fajnych, jak dziewczyny sobie wysyłają. I postanowiłam zrobić własnoręcznie kilka kwiatuszków z foamiranu. Zaraz Wam pokażę. Które wyślę Agnieszce. Myślę, że mam nadzieję, że się jej spodobają, a bardziej się przydadzą niż jakieś tam rzeczy, które ona już na pewno ma, bo to są takie duże, żółto-zielone, dwa. Tutaj większe takie czerwone. Dopiero się uczę tych kwiatuszków. Fajna zabawa, bardzo mnie to wciąga, ale no, czasu brak, ale już jak coś się tam znajdzie, to tutaj takie jaśniejsze. No i kilka takich mniejszych kwiatuszków.
Tutaj te, co Wam pokazywałam, filmik taki. Właśnie te kręcone takie. To jeszcze ten. I takie będą przydasie wysłane przeze mnie do Agnieszki. Taki komplecik, mam nadzieję, że jeszcze zdążę dzisiaj wysłać. Dziękuję bardzo za oglądanie i do miłego.